Jak zmienić zbiorczo cenę ewidencyjną w kartotekach asortymentu w subiekcie nexo, nexo PRO? Cena ewidencyjna w kartotekach towarowych może mieć różnego rodzaju zastosowania. Najczęściej wykorzystywana jest jako jednostkowy koszt do kalkulacji ceny sprzedaży w cennikach. W celu zbiorczej zmiany ceny ewidencyjnej z poziomu modułu kartoteki asortyment zaznacz te kartoteki, dla których ma zostać zmieniona cena ewidencyjna. W przedstawionym przykładzie będą to towary z grupy pomadki. Następnie kliknij górne menu Zbiorczo, Ceny, zmień cenę ewidencyjną. W oknie zmiany ceny ewidencyjnej możesz podjąć decyzję, czy cena ewidencyjna dla towarów i usług ma zostać zmieniona na konkretną kwotę, ustaw cenę ręcznie, czy powinna zostać wygenerowana na podstawie cen dostępnych w programie. Jeśli posiadasz wiele cenników i chcesz, aby nowe ceny ewidencyjne zostały ustawione jako podstawy kalkulacji dla każdego z nich, zaznacz opcję Ustaw cenę ewidencyjną jako podstawę kalkulacji we wszystkich cennikach. Bez względu na parametry cenników, ceny zostaną przeniesione do podstaw wyliczenia każdego z cenników. W celu zatwierdzenia ustawień zmiany cen ewidencyjnych kliknij OK. Na koniec kliknij Wykonaj. Gotowe! Dla wybranych kartotek zaktualizowane zostały ceny ewidencyjne.